Witam serdecznie, drogie skorpiony, na czytaniu tygodniowe. Zobaczmy, co też energie przygotowały dla naszych skorpionów na ten tydzień. Coraz lepsze karty, bo tak troszkę wcześniej były takie średnie, a teraz im niżej zodiaku, im niżej tutaj zodiaku, tym troszkę lepiej. To dobrze. To dobrze. Dobrze, dobrze. Skorpiony, pożegnanie. Rozejście się z kimś, odejście kogoś, pożegnanie się z kimś. Pożegnanie się z kimś, myślę, że skorpion rozchodzi się z trygonem ognia. Żegna się z trygonem ognia. Zakończenie. Zakończenie. Czy dobrze? Dobrze, jest coś podpisane i szansa dla skorpiona w tym tygodniu. <clears throat> Powiem tak, poprzez jakieś rozejście, poprzez jakieś zakończenie, być może z trygonem ognia, oczekiwanie na jakieś wiadomości, poprzez stratę skorpion bardzo mocno zyskuje, widzę tutaj szansę na to, żeby pozbyć się jakiegoś zamknięcia, odizolowania, powrotu do domu, tak, powrotu, bo tutaj jest tak, tu jest poprzez stratę jakąś, coś skorpion zyskuje, tak, odchodzi. Ja bym powiedziała, że odchodzi ktoś z życia skorpiona. Może być to trygon ognia, ale jednocześnie może być to trygon wodny, słuchajcie. Tutaj może być trygon wodny, jednocześnie jest to, wydaje mi się, że no, ale to jest taka obserwacja, ale jest słoneczko, czyli skorpion tak naprawdę tak jakby chciał tego, to było potrzebne, to było coś, co miało odejść, tak? Ta strata nie boli, ta strata jest tak jakby uwieńczeniem, myślę, że to są rozwody, to są rozejścia, czy to jest rozejście się z pracą, tak? Ale skorpion bardzo dobrze do tego podchodzi, bardzo dobrze, bardzo spokojnie, jesteście w takiej energii, w swojej energii, w bardzo spokojnej energii, to tak jakby odkrywa się ta tajemnica, że ojej, ja tak liczyłem, że może być tak, że ja będę płakał, płakała, że mi będzie ciężko, że ta strata będzie taka bardzo, bardzo ciężka, a tutaj nie, tu nie ma zamknięcia swojej osobowości, odwrotnie, wręcz bym powiedziała, że odkrycie jest takie odkrycie tajemnicy, że o matko, ale to mi wcale nie boli, czyli tak musiało być, ja muszę sobie iść dalej, ale idziecie ze słoneczkiem, czyli nie ma tu straty, tak, to jest jeszcze jakieś podpisanie papierów, czyli lub, <clears throat> moi drodzy, to druga historia, może, ale dokończę tam to, że nie ma tego bólu, tak, mimo że jest jakaś strata, to nie ma bólu. Słuchajcie, drogie skorpionki, ale jest też w tym tygodniu taka historia, że czekałyście na pieniążki, czekałyście na pieniążki, czekałyście na współpracę z kimś i ta współpraca się nie odbędzie. Może być tak, że ktoś się wycofa, być może będzie tak, że Ktoś powie nie, tak, i będzie to jakaś strata. Czy będą to kredyty przede wszystkim, jakieś kredyty, czy praca, no może tutaj też tak być, ale ja uważam, że nie ma w Was bólu, nie będzie bólu, czyli uznacie to, no dobra, no taka strata, okej, to odeszło, taka sytuacja, to taka sobie szansa odeszła, dobra, niech ona sobie będzie, tak, podejdziecie do tego bardzo racjonalnie, bo za chwileczkę jest tutaj, za chwileczkę, to znaczy to jest tak, szansa, pojawi się u Was szansa na to stagnację, tak, na to stagnację, na pokonanie tej stagnacji, na pokonanie tego, na pokonanie tej niemożności wyjścia do czegoś, tak, nie wiem, czy tego dobrego losu, czy czegoś, pokonania czegoś w swoim życiu, czegoś, co, kurde, wszystko już żeście pokonały, a tej jakiejś danej dziedziny, czy danego czegoś w życiu nie możecie pokonać. Tutaj pomaga osoba bliska, nie wiem, czy jest to mężczyzna, czy kobieta, czy mąż, żona, tak, czy partner, partnerka, ale ktoś tutaj w tym pomaga. Tu jest coś dobrego, tutaj jest zejście problemu, słuchajcie, pożegnanie tego diabła, czyli tak naprawdę w ostateczności coś, co się rozsypuje, daje Wam z kolei szansę, coś, co się rozsypie, co nie było trwałe, da Wam szansę na dobry los, o tak bym powiedziała, na dobry los w przyszłości i przekucie tego niedobrego na coś wspaniałego, bo tam jest słoneczko, tutaj mamy sąd ostateczny, jest słoneczko, dwie karty po kolei, mamy tą cesarzową, ale jednocześnie może być tak, że wiele skorpionów się nie rozwodzi, nie dochodzi do rozwodów. Nie dochodzi. Po prostu nie dostajecie rozwodu, tak bym powiedziała, i to później będzie skutkowało czymś bardzo, bardzo dobrym dla Was, wbrew pozorom, choć wydawać by się mogło, że jesteście nastawione zupełnie inaczej, moi drodzy, tak to widzę. Decyzyjną osobą w tym tygodniu bardzo mocno w życiu skorpionów będzie ktoś z trygonu powietrza. Myślę, że będzie to osoba, która jest wdowcem, wdową, rozwodnikiem, rozwódką, lub jest to osoba, która wie bardzo dobrze, co to jest samotność, co to jest takie, co to jest odpowiedzialność, odpowiedzialność za życie, za siebie i za innych, więc będzie to osoba, ale będzie to osoba prawna i będzie miała bardzo duży wpływ na Was, moi drodzy, w tym tygodniu. I jeżeli chodzi o zdrówko, moi drodzy, to widzę tutaj, że odkrywa się jakaś tajemnica, że stwierdzacie, że nie wiem, czy upływ czasu, czy tutaj może być, że sporo skorpionków stwierdzą, że o matko, zestarzałem się, zestarzałam się, a byłem taki piękny, taka piękna, bo to jest bardziej chodzi o ciało, być może chodzi o ducha, że coś się zadziało, coś was zniszczyło, bardzo mocno zdołowało i postanawiacie tutaj dać temu upust, że no nie może tak być, daję sobie szansę, to nie ja, ja sobie nie pozwolę na to, żeby się tak zestarzeć, żeby tak sklapcić, jak to się mówi, tak?
I tu jest takie pożegnanie, mimo że coś pożegnałem, dobrze, okej, widzę, ja widzę swoje zmiany, ja to żegnam, niech to sobie odchodzi, okej, to już jest strata, której nie nadrobię, ale mogę zawalczyć o siebie, tak, mogę zawalczyć o siebie i nie daję się już więcej trzymać w klatce. Czyli tak naprawdę zawalczycie w zdrówku o siebie, ale myślę, że będzie to zdrówko, nie wiem, czy będą to ćwiczenia, czy będzie to, słuchajcie, ale jest odkrycie jakiejś tajemnicy. I powiem tak, jeżeli czekają Was jakieś zabiegi, czy jakieś operacje dla tych skorpionków, które się szykują na operację, to powiem Wam, że tylko czeka Was szansa, szansa i dobry los. O tyleż, moi drodzy, że nie zadzieje się nic złego, nie ma tu zejścia, nie ma odejścia, tylko po prostu poprzez jakąś stratę być może trzeba będzie się z czymś pożegnać, tak, no bo to różne są operacje, ale na tym nie tracicie, tylko po prostu jest szansa na bardzo, bardzo dobry los, moi drodzy, także tak to widzę. Pozdrawiam, kochani, serdecznie, buziaczki, hejpa.